Ja słyszałam niestety, że ty w grudniu planujesz po raz ostatni e, właśnie rozebrać się na łamach magazynu e, dla panów.
Dla panów.
To prawda?
Tak, postanowiłam, już tak naprawdę odpuściłam sobie, ponieważ po mojej dwudziestej siódmej rozkładówce na całym świecie dla pewnego magazynu powiedziałam, no to chyba już będzie dosyć. Już cały świat widział to, co miał zobaczyć, ale, ale tutaj z, pew- z pewnych przyczyn zgodziłam się na to, żeby, żeby po raz ostatni wystąpić na łamach magazynu.
To jest Playboy, prawda?
Czy to jest Playboy? <laughs> Nie chciałabym tutaj zdradzać, co to będzie za czasopismo, natomiast będzie na pewno, jest to naprawdę szczytny cel.
Słyszałam, że pieniążki idą na jakieś cele charytatywne. Powiedz mi, e, na co je przeznaczysz i dlaczego?
Odezwały się do mnie po, po wydarzeniach w moim życiu, które, które zaistniały. Mówię tutaj o śmierci mojej siostry. Zgłosiło się do mnie kilka fundacji, które, które mają pod sobą kobiety, które walczą z rakiem szyjki macicy. I, i kiedy, kiedy ja tak właśnie już mówię, ciało moje jako narzędzie mojej pracy, jakkolwiek to nie zabrzmi, jest to mm, mocny, mocny fundament do tego, żeby wspomóc, wspomóc, wspomóc tę fundację.
Tę fundację
Dlaczego nie? Oczywiście na początku bałam się, że mm, no wiadomo, bałam się tego, że wezmę, zostanę wzięta pod lupę jako ta, no tak, po raz kolejny robi wokół siebie szum, tym, że chce się rozebrać i dodatkowo jeszcze robi, robi z siebie dobrą ciocię, która wspomaga fundację.
rozebrać.
No właśnie o to chodziło, ten szum przecież chodziło, tak? Natomiast kurczę, tak, takie mieszane uczucie miałam właśnie po, po, po tym wszystkim. Czy, czy faktycznie dobrze zrobiłam troszeczkę wychodząc z tym na światło dzienne? Po wywiadzie dostałam bardzo, bardzo dużo podziękowań od dziewczyn i, i każda jedna pisała, że zmotywowałam ją właśnie do tego i właśnie dzisiaj umówiła się już do ginekologa i, i zamierza się przebadać. I to jest bardzo fajne. I właśnie te uczucia, które miałam mieszane, takie wiadomości od kobiet młodych rozwiały wszelkie wątpliwości.
Że warto było.
Warto, warto, naprawdę warto. Tak jak mówiłam, jeżeli ma to uratować czasami nie, nawet jedno życie.
Nawet jedno życie, prawda?
W tej chwili wiem, kiedy do, do, ta choroba tak naprawdę dotknęła również mnie. Teraz wiem, jak zdrowie jest ważne. Nigdy wcześniej jakoś nie przykładałam do tego uwagi, bo myślałam, o jak wszystko jest, fajnie jest, miłość, jestem młoda, cóż może mi się innego wydarzyć?
Jestem młoda.
Naprawdę nie, i, i mówię to na własnym przykładzie takiej osoby trochę lekko ducha, a w tej chwili jest, jest inaczej i cieszę się, że jestem tutaj.
Wszystko, co piękne i ładne, może ludziom się z czasem znudzić, a nudzi się szybko, bez względu na to, że jakie by nie było. Fajnie będzie, fajnie by było coś pokazać, że oprócz tego, że się w miarę wygląda, fajnie byłoby coś pokazać, że ma się jakieś umiejętności inne niż, niż pokazywanie się na ściankach, co totalnie mnie nie, nie, nie cieszy, nie bawi. Próbowałam parę razy i, i po prostu jakoś tak nie odnajduję się. No, nie odnajduję się. No oczywiście, gdzieś to jest wpisane w cały ten, w, w cały ten bajer bycia, bycia gdzieś tam rozpoznawalnym. Trzeba pokazywać się, trzeba bywać. Natomiast wolę chyba spędzać czas ze swoimi przyjaciółmi, bądź wymyślając wciąż nowe dla mnie jakieś projekty. Początki bywały różne. To jest taki strach, taka trema. Nawet, wiesz co, teraz udzielając wywiadów, nauczyłam się, trochę się tego uczę. I tak jest również z pozowaniem na ściankach. Chłopaki chcą wyłapać błędy, ponieważ to się sprzeda. Różne fuck-upy i po prostu tego typu rzeczy, które, które, które się sprzedadzą. No, bo ile można oglądać jedną czy drugą, no, na tych ściankach one, one cały czas mają te same miny, tylko zmieniają się ubrania. No nie wiem, no być może, być może no, w, dlatego też każdy jeden błąd, każdy jeden coś, co, co, co jest, chociaż można z tego poszydzić, to również dla czytelników jest, jest okazją do wyśmiewania, a dla dziennikarzy, fotoreporterów bardziej okazją do tego, żeby to dobrze sprzedać. Oni z tego żyją w końcu. Pierwsza sesja zdjęciowa odbyła się dokładnie lat temu pięć i była to sesja do magazynu C K M. Później w przeciągu roku odbyło się ich aż cztery. Byłam wolnym strzelcem, to znaczy nie byłam osobą związaną żadną z agencji. Jak każda nastolatka chcę być miss, chcę być księżniczką, więc ja również zaczęłam od bycia miss.
Patrząc na twoje zdjęcia sprzed kilku lat, nie da się nie zauważyć, że troszkę wyglądasz inaczej na nich. I to chyba nie jest tylko kwestia zmiany koloru włosów, prawda?
Wiesz co, no, fizjonomia młodego człowieka polega na tym również, że, że wiesz, że z pulchnej buzi wraz z wiekiem wyrasta, to wyrastamy z wielu rzeczy. Czy pytasz, czy ja widzę w sobie, czy pytasz ogólnie o, o, o zmianę mojego wizerunku? Chcesz, żebym ci coś powiedziała, czy <laughs> nie?
Pytanie wprost. Czy korzystałaś z medycyny estetycznej?
Tak robiłam sobie mezoterapię dwa miesiące temu. To był zabieg, o którym mogę mówić, chcę mówić, a o reszcie raczej nie wypada kobiecie mówić. No nigdy nie jest tak, żeby było doskonale. Zawsze nawet kobieta piękna ma bardzo dużo kompleksów. Eee, tak jest. Ja też je mam. Moje kompleksy? O kurde. Mam celulit. Yy, mam też celulit, jak dziewięćdziesiąt osiem procent kobiet na świecie mam celulitis, z którym się zmagam. A reszta to, to co? No, no, akceptuję siebie w stu procentach taką, jaką jestem, akceptuję swój charakter, choć dla niektórych zupełnie nieznośny, ale, ale ja lubię siebie, lubię ogólnie siebie i być może dlatego nigdy nikomu niczego nie zazdrościłam, nie jestem osobą zawistną i to wszystko leży tutaj w głowie. Przede wszystkim akceptacja również leży nie w wyglądzie, a w głowie.
Jesteś teraz szczęśliwa?
Jestem szczęśliwa, tak. Absolutnie jestem szczęśliwa i bardzo rzadko miewam takie dni, w których mogę nie być szczęśliwa. Robię wszystko, żeby to szczęście pozyskać. Podnoszę je na ulicy wszędzie. Wszędzie doszukuję się szczęścia i, i to jest bardzo ważne w naszym życiu.
A jesteś zakochana?
Czy jestem zakochana? Yy, raczej nie chciałabym na ten temat mówić. Yy, u mnie jest z zakochaniem tak, że co jedyne mogę zdradzić, że to nie jest taka łatwa sprawa, abym się zakochała. To jest raczej taki długi proces dla faceta, żeby rozkochać mnie w sobie.
Ostatni klaps na planie serialu Miłość na bogato padł i co dalej?
Co dalej? Jeżeli idąc tropem filmu Miłość na bogato, śledzę losy bohaterów, a później, a później zobaczymy, co będzie dalej. No nawet jeżeli coś z tego wyjdzie, a nie wiadomo, czy już nie wychodzi. Nie mam tendencji do chwalenia się, więc najpierw chciałabym, żeby coś zrobić, pokazać, a później o tym mówić, bo nie warto mówić o czymś, czego nie ma, więc, więc ja sobie planować mogę różne rzeczy. Ale tak naprawdę życie jest tak na tyle przewrotne, że, że zupełnie nie wiem, gdzie jutro będę.
Dobra, a jak ty sobie myślisz o tym, kurczę, może trzeba by być mamą, to sobie myślisz z uśmiechem i tam z zegarkiem, że o, o.
Nic w ogóle właśnie takiego nie myślę. <laughs> I to mnie zaczyna najbardziej martwić, bo w ogóle nie mam takich myśli. A wręcz moja mama i również cała moja rodzina przekonana jest, że ja mamą już nie będę.
Jezu, najlepiej to by było tak wpaść i, i po prostu jest. Bo tak jak mówią, że nigdy nie jest dobre, dobry czas na, na, na dzidziusia, nie?
Każdy mi mówi, wiesz, bo jak zajdziesz w ciążę, to, to tobie się zmieni. A ja mówię, no dobra, ale żeby zajść w ciążę, to, to chyba muszę wpaść, bo tego nie będę <laughs> planować. Nie, nie, planowa... Nie, no być może nie spotkałam takiego, wiesz, faceta, z którym bym chciała mieć te, tego...
te, to potomstwo swoje wyczekane.
Nie no, my tak planujemy już te dzieci, już tak od jakiegoś czasu. Z jednej strony bym bardzo chciała, z drugiej strony się boję i zauważyłam, że im starsza jestem, tym bardziej się boję, ponieważ no jakoś tak mój, mój poziom no takiej świadomości, że jednak jesteś odpowiedzialna za małe życie, no tak, tak wzrasta, no, że ja jestem już przerażona wszystkim.
Już o mały włos tam się, wiesz, żoną byłam i mamą zaraz miałam być, ale ja wierzę w mojego anioła stróża, który gdzieś tam, wiesz, yy, siedzi mi na ramieniu i tam i kieruje tym moim życiem. Yy, bo faktycznie yy, w tej chwili tak jak jestem szczęśliwa, to jeszcze w życiu nie byłam. A już na pewno nie jako mężatka. <laughs>
O! Dzieci ci nie w głowie teraz.
Absolutnie nie. W ogóle podejrzewam, że jeżeli nie zmienię tego stosunku do, do, do tego tematu, czyli zostanie mamą i, i dzieci, cała ten, ten cały bajer, to obawiam się, że po trzydziestce też tym bardziej nie będę o tym myślała, bo życie kobiety zaczyna się po trzydziestce, mówią.
Jest ser, oczywiście.
Ja się też obawiam dziecka trochę z tego powodu, że wiesz, jak ja bym je zobaczyła, to ja pewnie bym siedziała z nim cały czas i to by mi pewnie dużo życia zabrało. I, i to jest kolejny raz myślę egoistycznie i myślę sobie po prostu, że wiesz, to by znowu dziecko by mi zabrało dużo życia. Wiem, że o, wiem o tym, że to też daje dużo szczęścia.
Chłopiec czy dziewczynka bardziej?
O, chłopiec, zdecydowanie, pewnie.
Dlaczego?
Najważniejsze, żeby było zdrowe, ale wydaje mi się, no chłopak, być może dlatego, że ja ciągle, wiesz, z facetami.
A chłopczyk czy dziewczynka?
Dziewczynka.
Tak? Dlaczego?
Mm, no do ganiania. Dziewczynki są fajniejsze, raczej fajne są. <laughs>
Cechuje się tym nasza kuchnia.
tysiąc sto po raz drugi, tysiąc dwieście po raz pierwszy, tysiąc dwieście po raz pierwszy, tysiąc dwieście po raz pierwszy, tysiąc dwieście po raz drugi, tysiąc sześćset po raz pierwszy, tysiąc sześćset po raz pierwszy, tysiąc sześćset po raz pierwszy, tysiąc sześćset po raz drugi, tysiąc sześćset po raz
Trochę y, jest kaloryczna, ale bardzo lubię, bardzo, bardzo lubię ryby pod każdą postacią. Lubię gotować zupy, bo sama bardzo lubię zupy, więc, więc tak naprawdę y, to umiem gotować najlepiej, aczkolwiek bardzo rzadko gotuję. Tutaj muszę się przyznać, że, że bardzo rzadko gotuję, bo, bo po pierwsze nie mam na to czasu, nie mam za bardzo dla kogo, a jeżeli gotuję, to ja sama tego nie jem, bo najadam się w trakcie gotowania, nie wiem czym, zapachem chyba.
trzeci. Brawo! Proszę Państwa, a teraz rzecz niespotykana.
Czy łatwo było uwodzić Tymona na wizji?
Yy, powiem szczerze, że mm, gra wstępna Tymona do y, podrywania trochę jest już jest nie na czasie. Być może Tymon dlatego y, nie wie, co jest teraz trendy, ponieważ ma już większość czasu żonę, y, więc teraz już się tak nie podrywa dziewczyn, zadając jej pytanie, cześć, co robisz, gdzie pracujesz? <laughs> Chyba to już jest nie na czasie, absolutnie.
A jak się teraz podrywa dziewczyny?
Ym, powiem y, szczerze, że ja nie wiem, ponieważ mnie faceci nie podrywają, z reguły się mnie boją. Nie podchodzą do mnie, więc ja czasami myślę, ym, będąc w, w klubie, takie dosyć przyziemne, ale, ale zazwyczaj tam y, się takie rzeczy dzieją. Myślę czasami, y, czy coś jest ze mną nie tak, y, dlaczego oni do mnie nie podchodzą. Jeżeli już ja na kogoś, y, ja na, na kimś oko zawieszę, to niestety ja muszę wykonać ten pierwszy krok. Nigdy y, nie doszło do tego, że ktoś podszedł do mnie.
Chodzi na to, że mężczyźni boją się atrakcyjnych kobiet.
Na pewno. Na pewno. Prędzej podejdzie facet, który jest naprawdę bardzo, bardzo przeciętny, ale to chyba chce y, przezwyciężyć swój strach i postawić sobie za cel. No oczywiście jest gdzieś tam z góry skazany u fajnej dziewczyny na, na, na porażkę, aczkolwiek tak nie zawsze jest. Nie, nie musi to być miłość od pierwszego wejrzenia. Ważne jest, ważna jest rozmowa i, i tak naprawdę błysk wokół i wiele innych rzeczy się na to składa. Facet nie musi być piękny, umówmy się. Ostatnio ym, słyszałam, że ty powinnaś się częściej uśmiechać, a nie wydym, nie, już wiesz, nie rób tego dzióbka, nie wydymać ust, bo to już jest passé.
Nie wydymać. Rozumiem.
Teraz już trzeba być naturalnym, uśmiechniętym, bierzemy przykłady.